Witam wszystkich serdecznie. M T dwanaście w całej okazałości. Motocykl jest zarejestrowany, ubezpieczony i gotowy na wycieczki. Na te małe, krótkie, długie. Oczywiście motocykl z koszem, yy, z napędem na wózek boczny, jak to w dwunastce, i z biegiem wstecznym. Niech nikogo nie zmyli, brak tablicy rejestracyjnej, jest zarejestrowany, jest ubezpieczony, jest z przeglądem. Siedzisko w koszu dla wybranki jak najbardziej. Blacha zdrowa, wózek calutki. Pięknie pani tańczy. Taki motocykl to marzenie. Takie inne słodziaki u mnie w Tarnobrzegu. Mój numer kontaktowy pięćset trzydzieści sześć zero zero siedem siedem pięć siedem. Oczywiście światełka, ładowanie, akumulator. Możesz przyjechać autostopem, odjedziesz motocyklem. Dla chcącego nic trudnego. Ja już śmigam trochę. Póki pogoda ładna, to jeszcze trochę posprawdzam, co i jak to chodzi. Fajny motocykl napędzany jest na wózek boczny. Oryginalny lakier, to nie jest jakiś kombinowany motor. Tabliczka znamionowa jest oryginalna, silnik. Wszystko to jest dwunasteczka. Pięknie pani tańczy. Na razie, cześć.